Kontrola systemu.
Mamy już krótkie, uruchomiliśmy też ESM i część odbiorników.
Bliżej Suezu spróbuj połączyć się z Ismailią, używając anten kierunkowych. A na razie cisza.
Tak jest, kapitanie.
Jakieś ślady grabarzy?
Żadnych. Nie ma nawet śladu po ich nadajnikach.
Przyjdzie nam tu zdechnąć.
Dopóki będziemy razem, nie zginiemy.
Ile będzie jeszcze odcinków? Czuję, że gdzieś koło 12. 2 dni później. Zamarznięcie jakości. Nie, udało nam się.
Pierdolony złom!
Może cię zastąpię, Irish?
Nie trzeba, dam radę.
Jeździsz to kurde.
Usiądę obok ciebie. Bez jedzenia i wody długo nie pociągniemy.
Ale to jak zawsze umalowana.
Uważaj na nas, Recker.
Daleko do tego pieprzonego lotniska?
Na pewno nic ci nie jest? Ja poprowadzę.
Po moim trupie, Hanna.
Czemu nie chcesz mi zaufać?
Ocipiałaś? Przecież ja nawet nic o tobie nie wiem. Czyją ty w ogóle trzymasz stronę?
Wiesz co, nieważne.
Tak? Zaskocz.
Przedstawiłam Jinxie moim rodzicom i rodzeństwu z dziećmi. Chciałam dać im nadzieję.
To mają nadzieję.
Następnego dnia ludzie Changa spalili ich wioskę. Wszystkich wymordowali. Zwolnij!
No. Moja kolej, bo nic nie wiedziałem. Słuchaj, Hanna, przepraszam, okej?
Na zaufanie trzeba zasłużyć.
Kurna!
Jazda, jazda!
Kurde, stanął jak w takim filmie Job. Był jeden taki bohater. <laughs> Lubisz to.
Ruscy.
Widzieli nas?
Dopóki będziemy cicho, nic nam nie grozi.
Co ty gadasz, Hanna? Musimy stąd wiać, za dużo ich tutaj. Ani słowa. Szybko, ruszaj się, tempo.
Aha.
Okej, brachu?
Mamy coś na czujnikach?
Czysto, mamy 3 minuty.
Co to jest? Posterunek obserwacyjny?
Tak. No, ludzie, ruszać się. Prawie nas ujawniliście. Służysz w piechocie morskiej?
Tak, grabarze. 7. flota.
Tak. A skąd jesteś?
Z Brooklynu. Flatbush.
Tilden czy Wingate?
Westinghouse.
Powaga? <laughs> Nie wierzę. To jak mój brat. Mój stary ma lokal w Brownsville. A ci to kto?
Fajne zapoznania.
Recker dowodzi. Ona to chiński wywiad, jest w porządku.
Jak możemy dotrzeć do bazy?
<laughs> Nie wiem. Cudem? Pokażę wam, jak to wygląda. Rosjanie są wszędzie.
Spoko.
Wzięli bazę i wyparli nas na Stare Miasto.
Wszędzie Ruscy.
Szukamy transportu na zachód. Gdzie jest wasz dowódca?
Ostatnio był na Starym Mieście. Kilometr na wschód. Na waszym miejscu poszukałbym major Greenland. Na pewno jej nie przegapicie. Hej, połącz się z Greenland. Przekaż, że będzie miała gości.
Tak jest!
To najlepsza droga?
Zgadza się. Macie w wozie coś, czego nie powinni dostać w swoje łapy Rosjanie?
Nic, tylko kupę piachu.
<laughs> Recker, tak? Rogaliki Moliny. Zapraszam. Lokal mojego ojca, najlepszy w mieście. Zabierz tam ludzi, jak to się skończy.
Dobra.
Ruszamy. Spalić wszystko i jazda. Znikamy.
Dostań się na Stare Miasto.
Rogaliki, najlepszy lokal. Cholera.
Pełno ruskich po drodze.
A to stare miasto daleko jak kurwa mać.
Daleko? No kurde.
Jak tylko dotrzemy do amerykańskich wojsk, musimy przesłać wiadomość na Walkirię. Garrison wie, kogo ma na pokładzie. Nie, Hanna?
Wie, ale tylko on. Lepiej trzymać to w tajemnicy.
Coś czuję, że jednak to się nie skończy na 12 odcinkach. Jak to faktycznie jest tak daleko. Amunicja, amunicja, coś co ja lubię.
Na ziemię, padnij!
I weźmy coś, co ma dużo w magazynku. 30, 30. 30, 30. Kurde, nic ciekawego. O, 75 to może być dobre. Tak myślę. Broń osobista. Strzelba. To jest jeszcze 50 tu. Dobra, zrobimy z tym KM-em. Dobrze, mamy jakiś tam celownik.
Decker, wyrzutnia na dachu!
Innej drogi nie ma. Tylko przez bramę po drugiej stronie.
Spoko. A w środku Ruscy.
Tak, wspierają tanki. Nasz wywiad miał rację.
Jaki wywiad?
Ten, przez który Dan zginął w Baku.
Za 4? Niech będzie. Co, rozwali te czołgi, rozumiem?
Zobaczmy, gdzie oni jeżdżą. Aha. Tam jest wyrzut.
Okej, strzelam!
Kobieto, nie! Zróbmy to po cichu. Ups, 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 ups. Kuźwa. To będzie chyba lepsze. Do tego czołgu tak myślę.
Żaden problem!
Ała.
Nie wychylaj!
Ała.
Przy ziemi!
Ała! Kurde, ile tu jest?
Okej, gotowa.
Gdzie ten czołg? Wow, wow, wow! Ciekawe, ciekawe. Hedzik. Dobra. Tamtego rozwali się. Dobra, zniszczenie pojazdu. Jednego mniej.
Gdzie? Robi się!
Już się robi wsparcie. Bardzo jestem pan zajebisty, ja tutaj wszystkich uszczelę. Niech się pokażą. Kolejny. Chyba jesteś gotowa? Strzelaj wszystkich tamtych.
Dobra, strzelam.
Tylko traf. Pewnie nie trafisz. Ja będę go musiał zabić. No powiedziała czołg, czy mi się zdawało? O, gdzie on jest? Tu. Kurde, patrzę, myślę, że to mój.
Trafienie potwierdzone.
Dostał w dupę. <laughs> Dobra, mamy czołg. Dobra, nasza. No to jest rakieta, dobra. Już nie trafiłaś.
Brama. W parku. Widzisz ją? Wartownicy na dachach.
Zabić wszystkich. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam. Tutaj coś strzelało z lewej. Dobra, mamy to. Ła, ła, ła. Pamiętaj, jak World of Tanks. Tu jest, kurde. A tam jest dwóch cwaniaków. Ajajajaj. Poczekajmy, niech się uleczy. Chyba, że mi nie da i przyjedzie ten czołg. Uff. Miałem farta. Tego w porę zabiłem. Mam coś jeszcze na... Kurde, tu. Nie! Jednym strzałem ją rozwalił. Słabe. To było słabe. Kurde, i powtórka z rozrywki.
Brama. W parku. Widzisz ją? Wartownicy na dachach.
Trzeba zabić ich. Jest tam ktoś? Chyba nie. Teraz tutaj czołg. Gdzie on jest? Ładuj. Dostałem. Czekajmy. Dobra, zniszczenie. Teraz tego tutaj cwaniaka.
Wow. Jeszcze jeden tam strzela. Naprawiaj się. Kurde, szybciej, szybciej. Ło. Dobrze, tu jest niezniszczalny beton. Ciekawe skąd? Tam. O, już myślałem, że go nie rozwalę. I znowu muszę czekać na <laughs> się naprawi. Tam jakiś. Tam jakiś. Kurde, co niezniszczalny czy co? Giń. Dobra. Tu coś strzela we mnie. Rozwalimy tą łajbę. Dokładnie. Tu coś jest? Jest. Dech. Tam ten jakiś strzela, dobra, już nie strzeli. Ruszamy dalej. Może mi znowu coś wyskoczy. Nie lubię tych misji z tymi pojazdami, bo nie widzę co to tak. Dokładnie, o tu się zaraz coś pokazuje, po lewej i po prawej. Tu coś łazi. Tam coś łazi. Tu wejdę i pewnie je bucady. To rozwalę. Wow! No tu jest ludów. Tu jest ludzi.
Dobra, zabici. Tam jeszcze jakiś jest chyba. Tu. Tamten. Trudnawa trochę ta amunicja mi się wydaje. No, zdechnij w końcu. Dokładnie. Tu kurde strzela. Się patrzę, zastanawiam, skąd mnie atakują. Wow. Tego się nie spodziewałem. Dobra, ale dobrze, że go szybko zniszczyłem. Tu zabity. Jeszcze jeden zabity. Tam jakiś jeszcze siedzi, zabity. Póki nie ma czołgów, jest git. Zaraz się czołgi pojawią, będzie dupa. Gdzie?
Wejście do tunelu czyste!
Do wejść. Rozumiem.
Wygląda okej. Ostrożnie. Po drugiej stronie musi być wyjście.
A tam ostrożnie.
Anna.
Na hardcora.
Tak, Anna?
Tak. Tak, nic mi nie jest.
Się zastanowiła.
Patrz, Recker! Za mostem! Stare miasto.
Pieprzeni Ruski szykują tu niezłą rozpierduchę.
Chcą wyprzeć Amerykanów ze Starego Miasta.
To im w tym przeszkodzimy. To jest moje ulubione miejsce z amunicją.
Atakujecie!
Czy tam czołg jechał, czy mi się zdawało? Zdawało się chyba. Magazynka. Zmiana pozycji. Taktycznie. Taktycznie, panie. O kurde, tak, tak. Tak taktycznie, że oberwałem. Z rakiety.
Gotów do akcji, Recker.
Ta rakieta jest. Kurde. A snajper tu jest. Ja się zastanawiałem właśnie, coś tak mi się...
Przecież w niego celuję do jasnej cholery.
Musimy rozwalić ten czołg!
Na razie to ja sobie z jednym kolesiem nie mogę poradzić. Kurde, zdechnij do cholery w końcu. Nie mogę. Może wy go traficie. Gdzie ten czołg jest? No, w końcu oberwał. Kolejny. Kolejny. Gdzie ten czołg jest? Tam. Trafię? Kurde, ja jestem snajper. Nie strzelaj wtedy, kiedy ja strzelam. Dziękuję. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jebut. Dokładnie. Teraz mi amunicji braknie. Zwłaszcza jakby to tak strzelał, jak teraz strzelam, nie?
Tak jest!
Edzik. Edzik. Dwa pociski. Szaleje, nie? I już po pociskach. To mi raczej pocisków nie da. O kurde, granat. Muszę iść aż tam. Po amunicję. Bo tam strzelajcie mną, się nie przejmujcie. Dobrze, a ja mam dwie bronie chyba. Nie, jedną. Biegiem, biegiem, biegiem. Jeszcze coś strzelasz? Można. A co pan tu chciał? Co pan tu chciał? Kurde, woda głęboko.
Zobaczymy, czy Greenland nam wpuści.
Kurde, jaki meczet. Dobra, to bierzemy jakąś brykę i jedziemy. Ta? Czy nie? Jest tu coś? Chyba nie. Amunicji oczywiście nie ma, bo po co w takim miejscu? O! Nasi. Albo mi się zdaje. No, nasi.
Grabarze, tak? Wielkie dzięki za pomoc.
Nie ma sprawy, żołnierzu.
Spoko.
Zawsze do usług.
Brama czysta!
Co tu my mamy? Dobra, wszystko jest w porządku.
Grabarze, major Greenland na was czeka.
Ja wolę chyba to. O. Ale miasto. Zrujnowane. O, kurde, grafika jest zajebista, to muszę przyznać.
Hej, dobrze was widzieć. Na pewno było wam ciężko tutaj dotrzeć.
Coś ty da nas to bułka z masłem.
Wodna, głodny jestem. Ej, macie coś do żarcia?
Ta, przy sztabie są racje wojskowe. Częstujcie się.
Dzięki, stary.
No, w końcu coś przekąsimy. Jak biegnie do tego żarcia. Jakby z tydzień nie jadł. Dobry. A to ta. Lekarka.
Nie, nie sądzę. A?
Ty z mężem gadasz.
Co? Okej. Dobra. Gówno mnie obchodzi, co będziesz musiał zrobić. Załatw sprawę.
Haha.
Też od 3 dni nie jemy i nie śpimy. Wy jesteście grabarze?
Tak jest.
Mamy pół godziny do powrotu ruskich. Wszyscy mają zjeść posiłek. Przyślę wam jakichś ludzi do rozdawania racji.
Dokładnie. Jestem głodny.
Tak, racji żywnościowych, tak. Idźcie. Już.
Pani major, ja...
Ty, idź za nim.
No.
No to chyba znaleźliśmy Greenland. Chodź, Recker.
Jakie biuro masz? O, nogi na biurko, a jak? Co tu jest? C4. Myślałem, że złoto. Coś się odbija w tym.
Co tu jeszcze robicie?
W skrócie mówiąc, utknęliśmy za linią wroga.
Chcemy wrócić na nasz okręt.
Chcieć to wy możecie, a jest tak jak widać.
USS Valkyria pewnie jest już na Morzu Czerwonym.
O kurwa, odpłynął bez was. Gdzie moja kawa?
To ważne. Naprawdę potrzebujemy transportu na zachód.
3 dni temu Ruscy wzięli lotnisko. Następne jednostki są w drodze. Mamy resztki zapasów i 12 razy mniej ludzi. Dlatego nieważne, czego potrzebujecie, absolutnie nic mnie to nie obchodzi.
Ale kawa jest.
Odłóż to, bo nic z ciebie nie zostanie.
Jak Ruscy stoją z bronią przeciwlotniczą?
Szkoda gadać. Poniżej zapory mają mobilne samy, są silnie bronione.
Samy poniżej zapory, a my tu, w górze. I wszystkie nasze jednostki, lotnisko też.
Są tam cywile?
Ewakuowani, sierżancie.
Wszyscy?
Tak, miasto puste. Co sugerujecie?
No strzelaj w pizdu wszystkich.
Nic, broń nas, Panie Boże. Wielka szkoda, że nie możecie nam teraz pomóc. Dajcie trochę tych ładunków wybuchowych, jeśli jakieś macie. I solidną gablotę.
Na zewnątrz mam wózek. Tylko mi go zwróćcie, zrozumiano?
Wózek.
Mamy też radiostację, jeśli chcecie mieć łączność. Ze sobą, nie ze mną. Do mnie zgłoście się dopiero, jak ten numer się uda. Wtedy przerzucę was na zachód.
Spoko.
Dzięki, pani major.
Wózek. Pewnie taczki nam da.
Pilnuj ładunków. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł.
O kurde.
Jestem pewien, że w życiu gorszego nie słyszałem.
Trochę to potrwa, zanim dojedziemy.
Malutki ten wózek. W ogóle mamy wóz czy zaporę, ciekawie.
Recker, marnie wyglądasz. Prześpij się trochę. Odpocznij. Obudzę cię, jak będziemy w pobliżu zapory.
No, dobry pomysł. Uwaga, bo chrapę. I kurde, ten migający punkcik w prawym górnym rogu podczas mojego snu. Godzinę później. Kurde, godzinę tylko dali mi pospać. Słabo.
Irish?
Tak?
Kim są ludzie, o których wspomniałeś? Ci, których zostawiłeś w domu?
Moja żona i trójka dzieci.
O, nie wiedziałem. Ale widok, album zrobił fotkę.
Oż ty w mordę!
No, ogromna jest. Starczy nam ładunków wybuchowych?
Trzeba je dobrze rozmieścić.
Zaczynamy tutaj i umieszczamy ładunki wzdłuż zapory?
Widzisz tam po środku? Słaby punkt. Tam pójdzie główny ładunek.
No.
Masz dyplom inżyniera?
Ja mam, tak samo jak ty, dyplom lekarza.
Ale ja jestem lekarzem. Zresztą, nieważne.
Ma nawet wesołe nożyczki.
Na pewno da się to zrobić?
Rozprujemy ją od środka.
Wszyscy gotowi?
Tak. Chodź, Rek.
Pewnie wciąż ludzi będzie tu.
Uwaga! Leci śmigło.
Ale to już w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.